Mhm, jasne. Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie, a dzisiaj trochę pogadankowo porozmawiamy sobie o początku, o początkach blogosfery. Moi drodzy, od razu mówię, nie lubię dat, nie pamiętam różnych dat, dlatego nie będę tutaj wam mówił kiedy konkretnie, co i jak. Ale cofnijmy się do czasu około dwa tysiące siódmego ósmego roku. Nie wiem, czy wtedy nie zaczął się szał na fotobloga. To było w gimnazjum, czyli kupa, kupa lat temu. I ja postanowiłem założyć tego fotobloga. Na fotoblogu, moi drodzy, dodawało się zdjęcia, no po prostu zdjęcia, jakieś krótkie opisy. Zazwyczaj fotobloga mieli nastolatkowie, czyli ja wtedy byłem nastolatkiem. No i wiadomo, wszystkie nasze nastolatnie problemy wy-, wy-, wylewało się właśnie na fotoblogu. Na fotoblogu nie było jeszcze jakiejś super jakości, bo mało kogo było stać na super aparata, nawet w tych czasach nie było e, takich no naprawdę sprzętów dobrej jakości, jak na przykład mamy teraz. Dlatego ja założyłem tego fotobloga, e, dodawałem tam zdjęcia od czasu do czasu z jakiejś sesji, bo wtedy robiliśmy jakieś tam sesje, ja wtedy pozowałem, wiecie. Pierwsze telefony z aparatem były wypuszczane i mieliśmy je. Natomiast no, dodawało się i wiem, że obrabiało się te zdjęcia w jakiś takim albo w programach naprawdę mało profesjonalnych typu może nie GIMP, bo jednak GIMP może zastąpić Photoshopa, ale na przykład Photoscape, chociaż czasami tam kadruję i wyostrzam dalej zdjęcia, ale nadawało się tej, temu obrazu taką kliszę, taką <laughs> naprawdę taką vintage i to było bardzo popularne wtedy. No i e, jeśli chodzi o to, co się tam pisało na tym fotoblogu, no to pisaliśmy właśnie o swoich problemach życiowych, bardzo poważnych, ponieważ no, wyniesienie śmieci czy wyjście z zwierzątkiem na dwór to był jedyny nasz problem nastolatków i to był problem no, na skalę światową. Tak samo pierwsze miłości, pierwsze zakochania, pierwsze flirty, romanse i chodzenie za ręką, za rękę. Wtedy, moi drodzy, się pytało e, dziewczynę czy tam chłopaka, czy chcesz ze mną chodzić. Tak, to były dziwne czasy. Natomiast do fotobloga dobrze wspominam. E, I później założyłem bloga na Onecie. Tak mi się wydaje, że na Onecie. Jeśli mylę się, ale chyba na Onecie, to mnie poprawcie. To był blog, w którym również się wylewało swoje żale. Był to, była to forma pamiętnika.
Takiego pry-, pamiętnika prywatnego. Zerkam tam, ponieważ ja zazwyczaj jak myślę, to zazwyczaj gdzieś tam zerkam gdzieś indziej, bo jak patrzę się tylko na kamerę do Was, to ciężko mi się po prostu zebrać myśli i skupiam się na tym, żeby było ostre i tak dalej, a nie o to chodzi. To jest pogadanka, więc nawet nie musicie na mnie patrzeć. Wracając do Onetu, napisałem tam posta na temat nauczycieli. To był okres gimnazjum również. Ja z niektórymi nauczycielami bardzo źle żyłem. Ja już o tym też mówiłem Wam, znacie moje historie. Nie, nie, dobrze nie żyłem. Pozdrawiam panią z chemii, która przeprowadzała terror. Pozdrawiam panią. No i w tym momencie napisałem tego posta na temat nauczycieli, jak oni, że to nie są nauczyciele z powołania. Niestety nie znalazłem tego wpisu, nie przetrwało to w internetach, chociaż teraz wszystko przetrwa. Wszystko, moi drodzy, po prostu wszystko przetrwa. Ale wtedy to nie było, nie było tych wszystkich wykopów, innych takich śmieciowych portali, które nie niosą nic ze sobą dobrego i na którym przesiadują tak naprawdę ludzie, którzy nie mają własnego życia i nudzi im się w domu. No i napisałem to i wtedy, wtedy jeszcze był boom na blogi Oneta, bo można było się dostać na stronę główną Onetu. I to był już fame. I ja się dostałem, moi drodzy, na stronę główną Onetu z tym właśnie tekstem, jako pisanego, jako pisany tekst przez nastolatka. I no, ten tekst miał ogrom wyświetleń, jak, w, jak na tamte czasy to było ogrom, to było chyba z dziesięć tysięcy wyświetleń. No ale ja to tak za bardzo nie patrzyłem na te statystyki. Zresztą wtedy się prowadziło bloga totalnie, totalnie nie patrząc na statystyki i jakby nie mając na celu zbierania jakiejś super ekipy, obserwatorów, super, nie było nawet jeszcze wtedy jakoś, chyba nie było Google Analytics, Analytic, zresztą może był, natomiast no, na Onecie takich funkcji nie było. No i w tym momencie e, mówię, kurczę, no to prowadzę dalej bloga. No ale gdzieś tam ten Onet zanikł, jeśli chodzi o blogosferę, no i przeniosłem się na blogera, na blogspot kropka com. No byłem dalej młody, no bo ile ja miałem? szesnaście lat może, siedemnaście, szesnaście lat, czyli teraz mam dwadzieścia sześć, czyli około no, dziesięć lat temu. Wow, e, jak nie więcej. No i tam zacząłem już robić konkretniejszy content, jak się teraz to nazywa. Jest to content kosmetyczny. E, I może od początku. Ja się uczyłem wszystkiego sam. Ja do bloga podchodziłem bardzo, bardzo tak oficjalnie, bardzo porządnie, ponieważ od początku tworzyłem jeden, jedyny content, były to kosmetyki, recenzje, porady, mniej trafne lub bardziej trafne, wiadomo, wtedy nie było tylu kosmetyków, a raczej mnie nie było stać na to, żeby sobie zakupić multum kosmetyków. I gdzieś tam pisało się o wszystkim i o niczym. Nawet jak się nie miało wiedzy, to tak czy siak patrzyło się na inne strony i kopiowało się teksty. Wtedy nie było jeszcze tak bardzo popularne mm, wyśmiewanie tych osób, które tak robią, czy tam po prostu nie było, nie było to pod groźbą karalną, czy tam pod karą grzywny, więzienia za, za kopiarstwo i tak dalej. Natomiast tak się robiło, żeby mieć jakiś tekst. No i um, założyłem tego bloga. Robiłem sobie te recenzje i tak dalej. Potem weszł, wszedł boom, był czas, kiedy mnóstwo blogerek organizowało spotkania blogerskie. Do teraz takie coś istnieje, natomiast mało kto już ma czas chodzić na takie spotkania blogerskie. No i nie ukrywam, pisało się, raczej organizatorzy takich spotkań blogerskich pisali do różnych firm, zazwyczaj pisali do pięćdziesięciu firm i kto się odezwie, ta firma mogła nas wspomóc, jakby być sponsorem tego spotkania. Umawialiśmy się w danym miejscu, organizatorzy przygotowali paczki dla każdego blogera. Organizowało się różne pogadanki, to były spotkania, gdzie każdy każdemu pupę obrabiał, no i zazwyczaj na tym się kończyły te spotkania. Teraz wiem, że od jakiegoś czasu, że się zapraszało różne firmy, żeby pogadali, dali gifty i tak dalej, ale zawsze z tych spotkań blogerskich, ja może byłem w swojej karierze blogerskiej około sześć razy na takich spotkaniach, pięć sześć razy po całym Śląsku, bo tylko na Śląsku jeździłem. I w tym momencie zawsze, ale to zawsze wychodziłem z paczka obładowany po prostu jakimiś darami losu. Było to bardzo miłe, dla, chociaż ja to traktowałem jako po pierwsze prezenty dla rodziców, czy tam dla bliskich na, na urodziny, po to, żeby mieć materiał na bloga i dalej to tak traktuję. I mm, po to, żeby wtedy nawet nie było mowy o sprzedaży tych kosmetyków. Nie było takiego popularnego, żeby to, co się dostaje od razu hop na O L X-a, czy Vinted, czy inne jakieś tam portale, które sprzedają. Natomiast no, zawsze gdzieś tam się rozdawało te kosmetyki, jeśli było tego za dużo, albo wiedzieliśmy, że, wiedzieliśmy, że ja, że po prostu tego nie użyjemy. Ja miałem bardzo mocną skórę trądzikową, no, na starość mi przyszła atopowa. No ale miałem tą skórę, więc nie wszystkiego mogłem stosować. A i tak jak testowałem.
Więc tak, tak, spotkania blogerskie to były, to było takie obrabianie pupy i dalej to istnieje, natomiast teraz jest bardziej to we formie naukowej, czyli zaprasza się różne firmy i oni sobie tam przeprowadzają prezentacje i dają gifty. Eee, co dalej? No to były też początki, może nie początki, tak, początki YouTube'a, bo, bo YouTube może ma swój okres już przez trzynaście czternaście lat, więc te dwa trzy lata w tą czy we w te to jest początek. I nikt tutaj nie myślał o konkurowaniu między youtuberami a blogerami. Nikt nie patrzył wtedy na statystyki. Nikt nie patrzył na to, czy ktoś coś może dostać. Ale był okres później, gdzie się pisało do firm. I ja też to robiłem, moi drodzy. Na, na początku, gdzieś tam po dwóch latach nawet prowadzenia bloga, czyli jak miałem osiemnaście siedemnaście lat, pisałem do firm, moi drodzy, pisałem do firm. E, miałem taką stałą regułkę, kopiuj wklej, kopiuj wklej i pisałem do nich, czy nie chcieliby ze mną zawrzeć współpracy. Dlaczego tak się działo? Ponieważ nie było tylu agencji P R-owych, w ogóle nie wiem, czy były, a jak były, to bardzo skryte i bardzo wybiórczo wybierali te, te, te osoby, które, z którymi współpracowali. Dlatego też nie mogłem pozwolić sobie na to, żeby nie mieć materiału. No to pisałem do tych firm. Bardzo dużo firm się odzywało, że tak, że z chęcią. Ja wtedy miałem bardzo dobre statystyki, bardzo dobre. Tam te wyświetlenia były dobre. Chociaż tak jak powiedziałem, one się nie, nie liczyły jakoś super. To chodzi o pozycjonowanie w Google danego linku niż całego bloga. I teraz to teraz się tak dzieje, że pisząc posta, gdzie blogi już teraz no, tak naprawdę upadają i bardzo mało blogów <clears throat> w tych czasach jest bardzo popularnych i, i po prostu ludzie nie chcą czytać, nie chce im się tego czytać, co też widać, ile siedzą na blogu, ile minuty spędzają na blogu na przeczytanie tekstu, czy obejrzenie, czy kliknięcie w link. To teraz się robi tak, że po prostu się pisze posta dla linku sponsorowanego, czy po prostu linku dla pozycjonowania danej marki. No ale mniejsza. Google to jest siła jednak. I jak te paczki zostały nam przesyłane, to każdy się po prostu zadowalał i, i cieszył się w zaciszu swojego domowego, zaciszu domowym, bo słuchajcie, wtedy nie było Instagrama, nie było Instastory, nie było można się pochwalić, nie było briefu, czyli tej rozpiski, co mamy zrobić, a jak dostaniemy już tą paczkę z tymi kosmetykami, jak komunikować tą, tą paczkę, jak, kosme-, jak komunikować te, te kosmetyki. Teraz już tak jest, wszystko mamy rozpisane, co i jak, kiedy mamy powiedzieć, kiedy opublikować, jaki screen zrobić, gdzie wysłać, o, dużo tego, ale to jest też mniejsze, a tego po prostu nie było. Po prostu robiło się zdjęcia, robiło się tekst i wrzucało się na bloga, dodawało się linka i, i tyle. Fajny czas to był, bo to był taki czas trochę beztroski dla bloga, dla tych współprac, to nie było super zobowiązujące.
Jak gdzieś mi poleci krew, czy widzicie krew na dłoniach, to znaczy, że puściła mi się krew z nosa. Jest straszne, mocne ciśnienie, a ja bardzo na to reaguję. W tych czasach była też mniejsza, mniejsze parcie na fame. Znaczy nie było czegoś takiego, po prostu się pisało dla samego pisania, dlatego że no nikt w ogóle nie myślał o korzyści majątkowej, o korzyści materialnej, może nie, materialnej tak, natomiast korzyści takiej finansowej, no nikt o tym nie myślał, bo nikt nie wiedział, że na tym można zarobić. E, przynajmniej ja z tego tak wiem, jak rozmawiałem właśnie przed tym materiałem z kilkoma osobami, które też prowadzą długo bloga. Nikt nie myślał o tym, że można na tym zarobić i że da się w ogóle na tym zarobić i jak na tym zarobić. Teraz w tych czasach to jest po prostu, no na każdym kroku można zarobić. Czy to przez właśnie te cashbacki, które są bardzo popularne i moi drodzy, to jest wszystko sponsorowane, jak dana osoba szczególnie na YouTubie o tym mówi, to jest wszystko sponsorowane. Nie było możliwości sprzedaży, nie, nie myślało się o pieniądzach totalnie. Natomiast wszedł ten Google, ten AdSense, wszedł ten AdSense, no i włączyłem się, włączyły się reklamy na blogu. I moi drodzy, jedno kliknięcie generowało nawet nie zero groszy, tam było zero przecinek ileś, ileś groszy, grosza tak naprawdę. I ja, będąc takim szczeniakiem typowym, taką cebulą, taką karyną, nie obrażając, chociaż obrażając siebie, klikałem sobie w te reklamy. No bo nie było jeszcze takiego stricte regulaminu, takiego bardzo wiążącego i tam wszyscy klikali. I byłem w tej grupie, w której mi zablokowano możliwość klikania w te reklamy. To znaczy zablokowało Google AdSense, zablokowało mi w ogóle zarabianie na blogu. I dobrze. I dobrze, bo ja klikałem w te reklamy wszędzie, gdzie byłem, czy to na telefonie, czy to na komputerze w domu, czy na, w jakiejś kafejce, bo wtedy były jeszcze kafejki internetowe, czy to w, po prostu wszędzie, gdzie mogłem mieć zmienne I P, to po prostu klikałem w te reklamy. Nie jeden, nie dwa razy, tylko więcej. No i przyszedł mi mail, w którym dostałem ostrzeżenie, potem drugie ostrzeżenie, a na końcu to już w ogóle mi zablokowali. I do teraz, moi drodzy, nie mogę go, AdSense'a odblokować i nie ma możliwości zarabiania na blogu przez reklamę, ale nawet jakby była taka możliwość, to bym nie chciał. Po pierwsze, dlatego że mm, mój blog już nie generuje aż tak dużych zasięgów, więc moje zarobki byłyby bardzo małe, e, albo małe, może tak.
A po drugie bardzo niszczą jakość strony te reklamy. I nawet jeśli ktoś umieści na samym dole te reklamy, no to tak czy siak nie zarobi za wiele, bo tam mało kto dochodzi na, do bloga i mało kto patrzy sobie, po prostu scrolluje całego bloga. Więc jeśli ktoś chce dobrze zarobić, to musi mieć na samej górze tę, tą reklamę, w środku tekstu tę reklamę, a istnieje masa stron takich clickbaitowych, takich plotkarskich, gdzie głównie właśnie zarabiają na AdSensie te strony. Natomiast ja sobie nie wyobrażam, żeby na moim Google, na moim blogu było Google AdSense, w tym momencie przynajmniej. Na YouTubie może i tak, ale zanim ja zrobię ten pułap, ten pułap tych, tego tysiąca subskrypcji i czterech tysięcy oglądal-, oglądalności godzin, no po prostu minie kilka lat, <laughs> jak nie więcej. Nagrywam dla nagrywania i lubię to. Także nie, nie zarabiam. Z biegiem czasu pojawiły się również nowe sprzęty, nowe możliwości, więc ja, utrzymując się w tej branży blogosfery, również pozując, malując, malując na sesję cały czas, to w tym momencie powiedziałem, kurczę, no zarabiam, czasami sobie coś zarobię na tych sesjach, na jakichś klientkach, no to mam pieniądze, to sobie kupię aparat. No i moim pierwszym aparatem to była taka małpka, to był Canon Cover Shot, tak? Canon Shot, coś tam. To była zwykła taka małpka, gdzie nawet nie było wymiennego obiektywu, był zoom i tak dalej. No i taką robiłem. Następnie kupiłem sobie chyba Olympusa, już yy, to też nie była wymienna optyka. Nie, to nie była wymienna optyka i to była mm, zwykły taki aparat Olympus, który yy, udawał lustrzankę. Następnie był znowu Canon. Ja bardzo lubię Canona swoją drogą. Nie, nikt mnie nie zasponsorował, żeby powiedział. I tak i tak mało kto to obejrzy ten filmik. <laughs> Natomiast tak, to był Canon i to był Canon trzycyfrowy, tak albo czterycyfrowy. Nie wiem teraz. No ten, no, taka małpka z wymienną optyką. No, w tej chwili nagrywam Canonem E O S siedemdziesiąt D. Teraz właśnie patrzę sobie na, na napis, bo ja nigdy nie pamiętam tego, tego numeru. siedemdziesiąt D z obiektywem trzydzieści pięć mililitrów, mililitrów, <laughs> milimetrów. Mam też pięćdziesiąt milimetrów, mam też kita. Także no tak, chcę, nie chodzi o chwalenie się, tylko chodzi o to, że no to tak szło do przodu. I robiło się też lepszej jakości zdjęcia, kupowało się jakieś tanie rzeczy, żeby to na zdjęciu fajnie wyglądało. Chciało się wtedy mieć lampki w tle, żeby dużo tych lampek było, żeby był ten efekt bokeh. Jak się napisało posta na temat mm, efektu bokeh, to, to w internecie naprawdę te zasięgi poszły bardzo do góry, bo wtedy mało kto o tym pisał.
Mało kto o tym pisał, przynajmniej w blogosferze, i faktycznie te gogle bindowało do góry te posty. To był fajny czas, bo można było sobie jakby od nowa internety tworzyć. Natomiast teraz jakbym napisał o efekcie bokeh, no to mało kto by to przeczytał, bo to jest już chyba oczywiste. Zresztą mało, nawet teraz w aparacie zwykłym telefonu możecie zrobić ten efekt bokeh. Nie musicie mieć lustrzanki tak naprawdę. Ja mam tą lustrzankę jako czwartą, bo tak jak mówiłem, wcześniej miałem inne modele aparatu. Mam gdzieś tutaj w szafie, w tej komodzie, która była we vlogu, ta nowa. Natomiast nie chcę już zmieniać ułożenia mojej, mojego posiedzenia tutaj. No i tak to było, moi drodzy, w blogosferze. Teraz jest, teraz jest nacisk na po pierwsze w słupki, po drugie znajomości, trzecie kawki z P R-ami, z ludźmi z P R-u. Dobre znajomości, dobre kontakty, ale najlepiej, żeby wizerunek był nienaruszony, czyli po prostu nie mamy, nie wypowiadamy się na tematy, które są mało wygodne. Zauważcie, że osoby bardziej znane mało kiedy poruszają jakiś temat taki bardzo kontrowersyjny, bo nie chcą sobie na, nie chcą się narazić. Z tego względu, że jeśli się narazimy, to w danym momencie też firmy nie chcą współpracować. Chociaż to się bardzo zmienia, bo niektórzy, niektóre firmy na to zwracają uwagę, niektóre nie. Niektóre korzystają z tego, że ktoś był w danej telewizji i od razu biorą tą osobę i wysyłają im wszystko jak leci. Pozmieniało się to bardzo. Czy to poszło do przodu w pozytywnym kierunku? No moim zdaniem tak, bo dalej można robić to, co się lubi, dalej można pisać. Trzeba się bardziej wysilić nad tymi tekstami, chociaż ja troszeczkę mm, osiadłem na laurach i nie skupiam się bardzo, bardzo mocno na tych tekstach, na tych zdjęciach, bo zauważyłem, że ludzie na to nie zwracają uwagi, a jeśli zwracają uwagę, to niekoniecznie się to przekłada na wyświetlenia czy oglądalność. Także tak, no mam nadzieję, że, że taka pogadanka Wam się spodobała. Troszeczkę otworzyła Wam oczy, jak było kiedyś i dlaczego teraz jest tak trudno. Teraz mam wrażenie, że jest tego po prostu ogrom, tego jest za dużo. I jakbym dopiero teraz wszedł w tą świat blogosfery, to nie powstałby ten film, bo nie mógłbym tak powiedzieć. Ja w mediach, w mediach, na blogosferze i w internetach już no jestem od około no, ponad dziesięć lat jak nic. Naprawdę ponad dziesięć, no więcej, no z trzynaście lat na pewno. Na pewno z trzynaście lat jestem w, w blogosferze, w tych wszystkich takich rzeczach i dlatego mogę sobie powiedzieć, pozwolić na taki filmik, gdzie sobie wspominam to, co było kiedyś.
No, są plusy, są minusy wszystkiego, natomiast żyjemy dalej i mamy się dobrze. Ja postanowiłem kręcić YouTube'a, nie wiem, co mi do łba strzeliło, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną, że podoba Wam się takie, taka pogadanka, zupełnie coś innego. Why not? Czemu nie? W końcu to jest mój kanał, może mogę o wszystkim mówić. Chciałbym, żeby ten kanał był lifestyle'owy, nie tylko o kosmetykach, ale z naciskiem na kosmetyki jednak i na takie rzeczy. No, mam różne pomysły. Dajcie znać, co sądzicie i czy wy w ogóle prowadziłyście, prowadziliście blogo, bloga, czy fotobloga, czy, czy bloga na Onecie, czy inne rzeczy. A tymczasem zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału. Bez tego ja nie urosnę, w ogóle nie urośniemy i będziemy stać w miejscu. <laughs> Oczywiście też witam wszystkich nowych subskrybentów, ponieważ trochę Was dochodzi od czasu do czasu. Bardzo mnie to cieszy. Pamiętajcie o łapkę w górze. Wszystkie linki do moich social mediów, jak i do komputerowej pasji mojego brata macie na dole w opisie. Nie pomijajcie tego, bo czasami są ważne sprawy właśnie tam pisane. Rozgadałem się trochę dzisiaj w tym filmie, ale widzimy się w kolejnym. Cześć!